Hej, szklaneczki. Dzisiaj wiecie, w co gramy? Angry Neighbor. Jest to gra prawie jak o nazwie Hello Neighbor, tylko zamiast Hello Neighbor jest tam. To jest Hello Neighbor, tylko inna nazwa, bo jest to w Hello Neighbor mamy Hello na początku. Tu mamy Angry. Wow, Boże, Boże. Okej, let's go, widzowie. O Jezu. Ale ciemno. Mam nadzieję, że wam się to nie nagrywało. Ale wątpię w to. A! Tu w plecak. Tego pewnie dzisiaj nie skończymy. Ale my położymy się spać. Położyłem i lecimy. I, te, i teraz już tą grę przeszedłem specjalnie, aby wam pokazać, jak tą grę przejść. Więc musicie zrobić tak jak ja. Aby wziąć to, iść sobie i sąsiad po pierwszym jumpscarze już mamy lipę do końca gierki. Więc lepiej robić tak jak ja. To się z wami tak mama zrobi, jak nie zasubskrybujecie mojego kanału. Tak będzie z waszymi drzwiami. No Jezus. Więc lepiej zasubować mój kanał. Oczywiście z dzwoneczkiem, aby, aby być na bieżąco. Bo pierwszy future mamy tutaj, widzę. To ja jestem chory, a za niedługo na sto procent, na milion pięćset procent będzie film z Wiktorem, więc wyczekujcie.
Będziemy tam grali w Stumble Guys. Mm. I będziemy grali w gierki. I ten, kto więcej finałów wygra, ten wygrywa. O nie, ja nienawidzę tej linki. Robię cięcie. Okej. Lecę. Lecę, bo chcę żyć wiecznie. O! Jak on mnie wystraszył. On tu nie może się widzowem wspinać. I hop. A i tu robimy widzowem tak, tak. I tak, aby mieć pełne schodki. Ale ja źle je zrobię. Zrobię je troszkę źle. Tu rzućmy. Nie wiem, czy mogę skakać teraz. Mogę. O nie. Ale jak macie pudełko pod sobą, w sensie tego fuge'a, to, to nie polecam wam skakać. Dlaczego? Bo grozi to wywaleniem poza mapkę. Ja to stestowałem. Mnie wywaliło po... O nie. O, i właśnie teraz to nas wywali. O. Tylko teraz już jest okej. Nie, nie rozwal... Żeby on nie rozwalił tylko tej linki. Bo będzie płacz. Nie rozwal tej liny, bo nikt nie, nie przejdzie i będzie płacz. Jak są do Krakowa. A ja nie chcę płakać jak są do Krakowa. Ajajaj, myśleliście, ho, ale lamus nie przejdzie. Nie, ja tak nie myślę. I tu jak tam zrobimy, to tu mamy w tych drzwiach kolejnego fuge'a. To tak samo wygląda, tylko wiecie, to tak samo wygląda, tylko niebiesko. Teraz pierwsze co robimy, to jedną rzecz.
Musimy rzucić sobie te fuge. Ja je rzucam zawsze, bo po prostu, no, wiecie co, oni, one mogą nam się nie zapisać, więc dlatego lepiej je sobie tu rzucać i teraz lecieć. Ja wam, wiecie też co polecam, tu sobie zrobić taki schodek i lecimy dalej. A wiecie co ja też wam polecam? Tutaj. A nie, to jeszcze nie tutaj. Tutaj. Będzie despa. Prawie jak Despacito. Angena geno siso. Despacito zaśpiewa. Śmiesznie by było, jakby powiedzieli Despacito. I Jerry, znasz tą piosenkę, co tam leci? Despacito. Despacito. No tak, Jerry, ale jak się nazywa? No Despacito. Czego nie rozumiesz, nubie? A zagraj, co, czego nie rozumiesz, nubie? Despacito. Angena geno sico. Nie wiem, co ja mówię. Okej, mam nadzieję, że nie spadnę. Dobra, tu mamy te fuze. Ale gdzie są te drzwi? O nie! Tu. Może zrobię jakoś, jakoś tam schodki. Ej, chyba schody zrobię. Czy mi się wydaje? Nie ma opcji, że zrobię schody. Ale miło by mi było, jakbym naprawdę zrobił te schody. Byłoby mega fajnie. Schody w Angry Neighbor. Na Spa Play oni mówią. I, I chyba zaraz będziemy mieli zielonego fuse'a. Czy mi się wydaje? Czy my fuse'a będziemy mieli? Nie, dobra. Schodków nie będziemy mieli. Ale za to taką podpowiedź będziemy mieli. Jak będą drzwi otwarte, to tam lecimy. Bez zastanowienia. Lecimy.
I obiecuję. O nie! Tak! I tu mamy ostatniego fuge'a, którego potrzebujemy najbardziej. Bo patrzcie, tak sobie tu rzucimy, to nic się nie dzieje. Nawet jak tym rzucimy, to patrzcie. A ten patrzcie. Ten nas podrzuca. A wiecie co, widzowie? To lato. Lecimy. Jesteśmy już u nas, jak widzicie. To teraz mamy jedną rzecz. I bum! Teraz musi nas wystrzelić. Bo tu mamy takiego trika w Angry Neighbor, że, nas, że możemy latać w Angry. To już mamy limit skakania, widzicie? Czy nasza wieża? Patrzcie, jaki mamy mały. Już jesteśmy wyżej niż nas. O! Widzieli? I bum! Ha. Nie!
Eksperka! No i chcę ci perka. Spróbujemy być na samej górze domu widzowem, dobra? Na tutaj, na samej górze. O, mamy mapę. Na kolejnym to spróbujemy wie... Dolecimy! Nie dolecimy. Dolecimy tu! Dolecieliśmy, dobra. Jesteśmy już na samej górze domu. I kto... I... I chyba... Patrzcie, jak to wygląda. A kiedy będzie ten taki jakby jakiś domek. To był już... To mamy inne... O! Tu mnie ciekawiło zawsze. Okej, tym zawsze możemy się widzowym podbijać, więc na to nie mamy. Nie źle, źle, źle. A, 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 a. Nie, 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 ja nie chcę. Maciuś Tacika Bajoni. Widzowie, znacie takiego youtubera jak Maciuś da... No ty balon! O no, ja myślę, że tu będzie jakiś czwarty fuse. Fuse. A co mamy? Gówno mamy. A w ogóle pokazać wam, jak wlecieć poza mapę w Angry Neighbor. Musimy cały czas iść, aż widzicie? Ale ty wrócisz tam. Nie mogę wrócić. Więc naszym jedynym sposobem jest, uwaga widzowie, patrzeć na świat z wysokości. Wow, nie spodziewałem się, że nam tak szybko pójdzie w tym Angry Neighbor. Angry Neighbor. O Jezus. Jesus Maria. Tak.
O Jezu. Ryl, lecę. Ja się tak tym podbijam, widzowie. Za, kolej, za kolejnym wyskoczymy chyba widzowem poza mapę. Widzimy się już, jak będę na limicie. Okej, już prawie. O! I na kolejnym już na sto procent wyskoczymy. Ale vibe! Ło, ale to jest vibe. Widzowie, dzikie densy. Uuu, uuu, uuu. Dzikie densy, dzikie densy, uuu. Dzikie densy, dzikie densy. Uuu. Dzikie densy, dzikie densy, uuu. Dzikie densy, dzikie densy. Lecimy, lecimy, lecimy. Wylecieliśmy poza mapę. Czego ja chcę? Kończymy ten odcineczek. Ja każdą grę muszę zbugować zawsze. Zawsze, papa.